Siemano, Śmietnikowy Raj siedemdziesiąt trzy, a w dzisiejszym odcinku... I jest bateria. Lakie mamy baterię. O kurde. Lampa błyskowa nie padła, ale to nieważne, zobaczcie, co to jest. I drugi worek tak samo. Tak samo z cudami i to naprawdę niebywałymi. Uj. Ojej. Co ludzie wyrzucają do śmieci? Zapraszamy. Od razu ostro. Od razu ostro.
No fajne to jest. Porcelana.
Ajajajaj. Następne. Władca Pierścieni. Mówić, że nie mamy szczęścia do szklanych cudów, to nic nie powiedzieć. Chopin.
To jest Chopin. A, no wiem, o co chodzi.
Proszę bardzo. Buty Michael Kors wylądował w śmietniku. No i super zdobycz.
Ja to bym ich wrzucił.
Jak nowe. Dobre miejsce. Chyba tak. Po butach przyszła pora na chlebaczek. I chlebaczek wyjmujemy. Od razu pokazujemy. Tadam. Ulala, lakę. Mam kolejne buty. Tym razem Reebok. I powiem Ci, że są w bardzo dobrym stanie. Żabka Teddy. Czyżby coś nowego? Co jest? Już Wam mówimy, spodnie robocze do pasa pięćdziesiąt cztery złote.
No nie tanie.
I oto one.
I oto nowe. Z etykietą.
Okazuje się, że były dwie pary. Piękny koszyczek.
Jest to taka karabka z korkiem. Można sobie jakieś naleweczkę zrobić i wlać.
I ten worek finalizuje nam dobrze znaną Biedronka, Kamionka.
Oczywiście nowe, nieużywane.
sto mega rzeczy na śmietniku. To możliwe. Kolejne worki do wyciągnięcia. Co dokładnie? Uhu. Przyjrzyjmy się przypinkom bliżej. Elvis Presley.
No to jest ciekawa zdobycz. Pielgrzymka tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Historia. Kawał historii.
Ołówki.
Widzowie, dokopujemy się do... O, do dużo ołówków. Nie no, kredki. Lak.
Kredki.
Filety śledziowe. Nie spodziewałem się tego. No. Wow. Wow. Z czego to jest? Z kamyczków? Z bursztynków?
Kamyczki jakieś bursztyny przyklejane.
Mamy kolejne zapasy, tym razem długopisów. Kredki, długopisy. A teraz okulary.
Cały worek.
Spójrzcie. Sześć par okularów. No i wszystkie zabrane. Wow, dokopaliśmy się do oazy słoików, guzików. Czy widzicie gdzieś monety? Otóż jest. Dwa forinty. I tak. Miałem to pokazać całościowo, ale okazuje się, że to jest pamiątka Komunii Świętej. Sprawdźmy ten śmietnik, lakę.
No idziemy, zobaczymy te skarby. Co my tu znajdziemy ciekawego.
Filuj, filuj. <laughs> Przez lornetkę. Dobra, widzowie. Jakieś tam skarby widać. No udało się złapać garnek i patelnię ze smalcem. No a znaleźliśmy wiatrak. W sam raz na lato. Lecimy dalej, widzowie. Skarby do odkrycia. Multum skarbów. Różyczka. Czarna? Co?
A środek taki. Spodnie z kosmosu czterdzieści cztery Zara. Wybraliśmy najbardziej jakościowe ubrania. Ciuchy wylądują w specjalnym do tego kartonie. Kolejne. Zostawimy na widoku. Normalnie.
Choinkowe jakieś sprawy.
Na wstęp, na wstęp.
Tu chyba ktoś grzebał, bo porozwalał.
Widzowie. Dopiero co dotarliśmy do śmietnika i takie cudo. Jedno. O. Misio na walentynki. A to? A to wielbłąd. Oj, jest kontynuacja. Pokaż się. O.
E, to jest...
Muchomorek, dziadek muchomorek.
To jest ten. To nie jest smerf, dziadek? Ten. Nie. Nie wiem.
Patrz. A, jest skarbonka. Dobra, no.
O, to tych skarbonek to trzeba... Ojej.
To tak ma być taka chatka, nie? Otwarta.
Chatka puchatka.
No i spoko. Pan czeka. Nie, to Baba Jaga.
Z miotłą.
Ojej. A co, ma odlecieć?
Zaraz odleci.
Odlatuje.
O, tak. Parasolkę zostawiła. A, bo ona na parasolce leciała.
Co ty mówisz?
No tak.
No dobra, no to co, bez parasolki nie odfrunie za daleko, nie?
Baby jak... Baby jak na parasolkach latują.
Aha.
A ciekawie, jest tam gdzieś tę parasolkę włożyć, do tej baby Jagi?
Lepiej nie próbuj. No, kolejne rzeczy, ubrania zostawimy tak jak jest. Czyli na widoczku.
A tu co jest?
Kurtki. Kolejne śmietniki, kolejne rzeczy do odnalezienia. A będzie ich sporo. Talerzyki, szklaneczki. Dwie reklamówki, dwie reklamówki wyciągamy na zewnątrz, aby wam pokazać.
Co tam się ukrywa? Jajko gotujesz, wkładasz i sobie na przykład jajko na miękko.
Duka.
Puk, puk i się trzyma.
Kto tam? Trzy póki co. Wyjęte.
Uj, szklaneczki, a w szklance jeszcze kolejna.
A, bo to jest do wypicia i do przepicia od razu.
I do zbicia.
Komplet i do zbicia. To było wypite, a później zbite.
O, będą i kufle. Jeden i drugi. Oj, uwaga, uwaga. Tak, wiem. Refleks jest, myj kurczak. On był whisky, dobrze znane.
Coś, coś do whisky, coś do piwa.
I coś do Coca-Coli Mundial dwa tysiące dwa, Korea, Japonia.
O, zobacz. Wszystkiego po trochu.
Przykrywka do czegoś cudnego, niestety nie mamy drugiej połówki. Tych do jajeczek było cztery łącznie sztuki. Na pewno sobie ktoś weźmie. Dlatego zostawiamy na widoku. Chyba mamy kolekcję żyrandolów na, na wystawce. Lakę wam pokażę. Pierwszy. No. Drugi. Bo ten jest ładny.
Jest bardzo ładne, bo on do góry świeci i właśnie o to chodzi, żeby nie świecić po oczach.
Trzeci. Tak, tak, szukam. I wyjmuję. Pierwsze do truskawek.
Koszyki. Mhm.
Drugie.
Tak.
Trzecie. I jest bateria. Lakie mamy baterię.
No bateria to cenię.
<laughs> Triumf. O kurde. Lampa błyskowa nie padła, ale to nieważne. Zobaczcie, co to jest. Wyjmuję to. I drugi worek tak samo. Tak samo z cudami i to naprawdę niebywałymi. Kurcze blade. Bez lampy, <laughs> ale pokazujemy skarby. Niesamowite. Pierwsze to zdjęcie ślubne, których, którego nie pokażę z wiadomych względów. Coś niespotykanego.
Ile tych szklanek, cudnych szklanek. Każdy we wzorki kwiatowe. O ludzie.
Te rybki.
A to, no tak, rybki. A to dopiero pierwszy worek zielony, jeszcze jest drugi. No nie wszystkie ocalały. Nie wszystkie, ale staramy się jak możemy. Wszystko wyciągniemy na wierzch. Pokażemy ten worek specjalnie dla was. Skupmy się teraz na drugim, bo wyskakują. Lakier, o co tam jest? Kolczyk.
Tak?
Mhm. Lakier, skomentuj to wszystko.
Ja nie wiem, jak to nazwać, bo to jest kryształ.
Mhm. Oj.
Krysz, kryształu rzeczy.
Ujej. Ojej.
O, jakie ładne.
Ojej. I zobaczcie widzowie, takie cuda lądują w śmietniku. No szkło, no. A później stracone. Wszystko jest totalnie zakurzone, tak jakby dopiero co z piwnicy wyrzucili.
Wszystko idzie to odnowić. Ładnie umyć.
Patrzcie na ten kufel. Ogromny. Jensen, mamy przykrywkę.
Aha, do tamtego.
No i teraz eleganckie. Uff. Pierwsza część uratowana. Fantastyczne.
To przykrywka. A no, nawet pasuje.
U. Tłusty czwartek za nami i ludzie zaczęli wyrzucać pączki. Co o tym sądzicie?
Zwierzątkom latają bezdomne.
Okej. O jest, Bogdan Smoleń. Dla ile to jajek jest łącznie? dwadzieścia sztuk.
Yy, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwadzieścia. Dwadzieścia jajek.
I ja wiem, że prawie koniec zimy, robi się coraz cieplej, no ale wyrzucać czapki za czapką. Hm. Ciekawy kontener, zabawki, pudełka, następne czerwone pudełeczko, a w pudełkach telefon Redmi osiem.
A w pudełkach? Aha, był.
Był, tak? A w tej reklamóweczce przyświtują kolejne pudełka, czyżby z telefonami. Fajne uczucie, powiem wam. Nawet jak nie jest całe, to samo to jest ekscytujące.
Refleks.
Chudego byka. W pudełeczku pudełko. Moment, jeszcze jedno było. O tu. Wyciągnę. Mhm. Sony Xperia Z, Z trzy. No, mogliby zostawić telefon, nie? Jest kolejny worek. Jest kolejna szansa na no, interesujące rzeczy. Powoli, na spokojnie. Oj, jadło się. A nie, to krówki.
Coś na słodko.
Mhm. Data dwa tysiące dwudziesty drugi. Orzeszki beskidzkie solone. I jest i test ciążowy. Dobra, dobra, coraz ciekawiej. O, tutaj nie mamy fana orzeszków. Następne wyrzucone. No i rok po terminie. O, pudełeczko po biżuterii. Czyżby? Dlatego trzeba na spokojnie. Wow, jaki pasek.
O, taki ładny.
Ten nie. Ale ten jest spoko, nie? Ten tak. No, tak myślałem, że coś ciekawego w końcu dotrzemy. Dwa ocalałe.
O kurde, czekaj, co to jest? Dobra, czekajcie, jest woreczek. Jensen. Otworzysz ten woreczek? I pokażesz widzom, co tam jest? No coś tam jest.
Coś tam, coś tam.
Dotarliśmy do samego dna worka. I wyłowił się worek pełen, no właśnie, pełen czego? Weź to wysyp na, na ten, na podłogę. Przy biustonoszu. Trzymaj. O, to jest ciekawe.
No, ciekawe.
Trzymaj, Jensen, bo widzę bardzo ładne podstawki. Świąteczny nastrój panuje cały rok. Pozytywna energia, emocja. To jest chyba naprawdę znak, abyśmy chociaż jeden wózeczek na skarby sobie wzięli.
Ale zobacz, tu jest nawet zadaszenie przed deszczem.
No właśnie, przed deszczem, a deszcz pada dosyć często. Czekaj.
O. I to jeszcze jest na chodzie, w dobrym stanie.
A może tym pojazdem będziemy podróżować po śmietnikach? Chyba nie, chyba nie.
Pewnie, pewnie musiał ostry wiraż wziąć, jak kółko odpadło.
Haha. Do trzech razy sztuka. Kolejny sprzęt na skarby. Oj, oj.
O, jakie.
To co? Wsiadamy i ruszamy. Widzowie, do czterech razy sztuka. Wózek, cena dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt. Dobra, sprawdźmy żywotność i dynamikę. Chyba najlepsza, nie?
Ja widzę, że tłusty czwartek minął. Opakowania po pączkach zostały. Jest i talerz.
A jaka sygnatura?
Wawel. No wałka to się nie spodziewałem. Patrz, kolejne talerze. Jeden był na widoku, ale drugie głębiej.
Schowane.
No, uszczerbany.
Szkło, ostrożnie, bo szkło.
Mhm. Nie, tu już nie. Nie, czekaj, jest. Chodź, chodź. A, przykryłem kwiatuszki. Aha, jeszcze jeden.
O, ten jest ładniejszy.
Tam na nie...
Jeden od drugiego ładniejszy.
No, może tak.
Tak chciałem powiedzieć.
Made in China. Z Chin czy nie? Przepiękny. Zbliżyliśmy się do futurystycznego plecaka Pacmana.
W całkiem dobrym stanie, jest wyrzucony.
Powiem więcej, Jelakę. W niesamowitym stanie.
I chodzi o to, że już się komuś znudził i chciał inny, inny wzór, inny kolor.
A nam się, a nam się plecaki i grzebanie nigdy nie znudzi. Delikatnie, delikatnie trzeba uważać, bo farby w pobliżu dookoła. Czekaj. Czekaj, czekaj.
Literek.
Ale koszyk. Jest przykrywka. Tylko przykrywka. Tylko deseczka. Ojej. Dobry kucharz.
O, taką patelnię przez głowę.
Bardzo dobry kucharz.
Albo przez plecy. A to nie patelnia.
Jest, jest. Mamy drugą część.
Aha.
Eee.
To było coś z solniczki. Tu jest. A, to tak to wyglądało.
No,
To wcale ładnie wyglądało, ale,
no ale wyglądało.
ale już nie wygląda.
Co ludzie wyrzucają do śmieci? Hmm. Hmm. Wanienka wylądowała w kontenerze. I to dla dzieci.
No kurczę, no.
Te,
Zostawimy na widoku. Jedyne, co możemy w tym momencie zrobić.
to jest dla niemowlaków kompania.
Czajnik elektryczny, bodaj. Cena trzydzieści dziewięć złotych. A że jest pełne, to rozpakujemy i sprawdzimy.
A co w środku jest, też nie wiadomo.
No i to jest właśnie fascynujące. Nigdy nie wiadomo. Dobra, otwieranie przez rozrywanie. Nie było czajnika.
Aha.
Jest Marinero.
Ale są ogórki.
Jeszcze ciepłe.
<laughs>
No, ciepłe. Uuu, wow. To czekaj, nie zgadnę. Manchester United. Rooney. Mamy koszulkę.
Dla młodego zawodnika, patrz.
Ładna pamiątka. Może podczas meczu dostał koszulkę. Nic nie wiadomo. U, C, C, C. I mamy obraz. Mamy bokserki, których nie będziemy nawet dotykać. No, na zdjęcie. Jak znalazł. O, parę dziecięcych kwadracików.
A to jest taki pojemnik na zabawki dla dzieci.
Tak, dlatego zostawimy na widok. I jak znajdziemy jakieś zabawki, napełnimy do tego pojemnika. Skoro napełniamy zabawki, to napełniamy. Zobacz, jaka cudna lalka.
Oczy niebieskie, bu- buciki.
Włosy błękitne. Dobra, idziesz z nami. Całe. A jest okazja, to pokażemy, co ludzie wyrzucają. Również takie starocie, skarby P R L. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. No właśnie. Napełnione zabawki zostawimy w tym miejscu. Obok tego mamy telewizor Grundig i cała masa gabarytów.
A tu mamy hmm, koce, nie koce, ręczniki. Dobra, było w śmieciach, teraz będzie na kontenerze właściwym P C K. No, nawet nie będziemy rozdzierać. To są dopiero skarby. I takim krajobrazem zapraszamy na kolejny odcinek Śmietnikowy Raj, a będzie się działo.